My już po przeprowadzce, teraz czas zwiedzić okolice naszego nowego domu.
Jedziemy na południowy zachód, w miejsce, w którym jeszcze nie byliśmy. Zapraszamy Was na wycieczkę w te piękne okoliczności przyrody. Prosta, doskonale utrzymana droga wiodła na zachód w kierunku Parku Narodowego Kaeng Krachan. Naszym celem był rezerwuar Pranburi i zapora. Zapora Pranburi została zbudowana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, aby chronić niziny przed powodzią, a także zapewnić stały dopływ wody do północnej części prowincji i naszego miasta. Wysoka na czterdzieści dwa metry, o długości półtora kilometra, szeroka ziemna zapora tworzy sztuczne jezioro o powierzchni przeszło trzydziestu pięciu kilometrów kwadratowych i pojemności czterystu czterdziestu pięciu milionów metrów sześciennych. Schodzimy nad wodę. Tworząca tu sztuczne jezioro rzeka Pranburi bierze swój początek w południowej części Parku Narodowego Kaeng Krachan w górach Tenasserim i po stu trzydziestu kilometrach wpada do Zatoki Tajlandzkiej. Jedynym miastem wzdłuż biegu rzeki jest Pranburi. Dorzecze rzeki Pranburi ma powierzchnię około dwóch tysięcy kilometrów kwadratowych. Nam ten krajobraz przypomina Bieszczadzką Solinę albo Jezioro Rożnowskie. Woda jest ciepła i bardzo czysta. Spływa ze wzgórz Parku Narodowego Kaeng Krachan. Rurociągiem trafia do naszych kranów. Wyruszamy na spacer, by po chwili marszu osiągnąć punkt widokowy. Tu jest pięknie. Idziemy wzdłuż zapory, poniżej jej wrót spustowych rzeka Pranburi.
Zatrzymujemy się na przeciwległym końcu zapory. Widać stąd ogrom tego sztucznego jeziora, w oddali wzgórza Parku Narodowego Kaeng Krachan, a dalej na zachód Birma, czyli Mjanma. Jedziemy krętą drogą wzdłuż brzegów jeziora. Poziom wody jest jeszcze dość niski, zbiornik napełni się bardziej po porze deszczowej. Rozpoczęto budowę drugiej nitki rurociągu, aby zapewnić wodę do szybko rozbudowującego się Hua Hin. A to drugi cel naszej wycieczki, farma kóz. Tych rogatych zwierząt jest tu naprawdę sporo, między innymi kilka owiec. Pranburi Dam, czyli tama na wielkim zbiorniku wodnym Pranburi, a my trafiliśmy na wspaniałą farmę pełną kóz. To też atrakcja naszej dzisiejszej wycieczki. Nie spodziewaliśmy się, że tyle fajnych zwierząt tu może być.
Na równinach są plantacje owoców papai, bananów i ananasów, które często sprzedawane są prosto z drzew i krzewów. Hoduje się tu również trzcinę cukrową i aloesy. W drodze powrotnej odwiedzamy świątynię Wat Noen Sawan Mongkon Tam. Za trójskrzydłową, pięknie rzeźbioną bramą znajduje się główna stupa. Wejścia do niej strzegą strażnicy, giganci jaksza. W niszach wokół stupy posągi Buddy, bóstw i mnichów.
Ostatni rzut oka na strzelistą złotą stupę i wracamy do domu. To była udana wycieczka.